Koniec miesiąca to również solidna porcja ciekawych nagrań. Wśród nich są zarówno zapisy sytuacji, w które wręcz trudno uwierzyć, jak i takie, które otwierają oczy na otaczające nas zagrożenia. Oto filmowe zestawienie listopada. To bardzo krótki zapis i mało emocjonujący, ale kryje się za nim ciekawa historia. Jak widzicie, kierowca pojazdu wyrzucił na trawnik białą paczkę. To nagranie z monitoringu stacji benzynowej w województwie opolskim. Zastanawiacie się pewnie, co było w tej paczce. Otóż chodzi o pieniądze. I to całkiem spore, ponieważ mowa tu o czterech tysiącach złotych. Znalazła je pracownica stacji i sprawę od razu zgłosiła na policję. Nie było problemu, aby dotrzeć do właściciela gotówki, ale od razu nasuwa się pytanie. Dlaczego? Okazało się, że nie był to głupi żart ani efekt przegranego zakładu. Jak przekonywał kierowca, gdy usiadł do samochodu, poczuł uwierającą go reklamówkę. Pod wpływem impulsu i pewnie zdenerwowania wyrzucił ją, nie sprawdzając nawet zawartości. Ciekawe, ile jeszcze podobnych paczek wozi w swoim samochodzie. Kto wie, może podobna sytuacja kiedyś się powtórzy. Niestety nie wszystkie nagrania dotyczą tak lekkich tematów jak wyrzucone z samochodu pieniądze. Czasami to wielkie ludzkie dramaty, które mogą skończyć się tragicznie. Jeden z mieszkańców gminy Krasocin w województwie świętokrzyskim wdrapał się na trakcję kolejową, grożąc, że odbierze sobie życie. Na miejscu pojawili się zarówno strażacy, ratownicy medyczni, jak i policjanci. Najpierw policyjni negocjatorzy rozmową próbowali odwieść desperata od skoku. Jednak gdy działania te nie przynosiły rezultatu, trzeba było działać inaczej. Strażacy zabezpieczyli mężczyznę w specjalnej uprzęży i został sprowadzony na ziemię. Wysokość, na jakiej się znajdował, to osiem metrów. Na szczęście zdecydowana akcja ratownicza zakończyła się sukcesem i po wszystkim mężczyzna trafił pod opiekę medyczną. Internet jest wielką siłą i daje duże możliwości. Nie muszę wam o tym przypominać. Wiedzą o tym również policjanci, którzy co jakiś czas proszą internautów o pomoc. Tym razem chodzi o sytuację z Bydgoszczy, kiedy to monitoring w sklepie odzieżowym zarejestrował kradzież. Starsza kobieta wykorzystała nieobecność ekspedientki i jej łupem stał się portfel wyciągnięty z torebki.
Komunikat policyjny zamieściły również lokalne serwisy, ale jak dotąd kobieta widoczna na nagraniu wciąż nie została rozpoznana. Więc może ktoś z was kojarzy tę panią.
Dawaj go, no. Dawaj go.
Pościgi. Tego typu nagrania pojawiają się na policyjnych stronach najczęściej. Tym razem zapis pochodzi z okolicy Brodnicy. Kierowca, jak pewnie się domyślacie, nie zatrzymał się do kontroli i zaczął uciekać. Uciekał po ulicach, po polach i lasach. W końcu jednak został zatrzymany. Mężczyzna za kierownicą miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Na domiar złego był wówczas pod wpływem alkoholu, a razem z nim podróżowała kobieta w zaawansowanej ciąży oraz sześcioletnie dziecko. Za swoje nieodpowiedzialne zachowanie trafił do aresztu. Nagranie ze Zgorzelca. Przechodzący przez przejazd kolejowy mężczyzna nagle traci równowagę i upada na ziemię. W międzyczasie obok przejeżdża kilka samochodów, ale kierowcy nie reagują. Czy nie widzieli tej niebezpiecznej sytuacji? A może celowo postanowili się w nią nie angażować? Mężczyzna ma wyraźne problemy, aby wstać. W tym momencie słyszał już pewnie sygnał dźwiękowy ostrzegający o zamykających się rogatkach. Za chwilę przejedzie tędy pociąg. Jest coraz bardziej niebezpiecznie. Na szczęście do leżącego podbiega jednak jeden z kierowców, który na ten widok natychmiast zatrzymał samochód i ruszył na pomoc. Chwilę później podbiega do niego również drugi mężczyzna, który jest policjantem. Sytuacja kończy się szczęśliwie i mężczyzna zostaje wyprowadzony w bezpieczne miejsce przed przejazdem pociągu, a zapis z kamer trafił do internetu i telewizji. Niektóre nagrania są naprawdę oryginalne. Zachowania uwiecznione na zapisach mogą zaskoczyć. Policjanci z Wrocławia zatrzymali do kontroli kierowcę autobusu. Ich uwagę zwrócił nieszablonowy sposób radzenia sobie z usterką. Mężczyzna podczas jazdy podtrzymywał boczne lusterko miotłą.
Co jak co, ale kreatywności temu panu odmówić nie można. Nawet kosztem bezpieczeństwa, ale pasażerowie muszą dojechać na czas. Taka idea pewnie przyświecała temu kierowcy, który za swoje zachowanie dostał solidny mandat i oczywiście kilka punktów karnych. Warto wspomnieć, że akcja z miotłą nie była jedynym powodem zatrzymania. Kierowca złamał także wiele innych przepisów. Na początku miesiąca na Śląsku zatrzymano niebezpiecznych przestępców, którzy planowali porwanie dla okupu. Policja opublikowała nagranie z tej sytuacji, jak również zaprezentowano przedmioty należące do bandytów. Broń, pieniądze, biżuteria, elektronika, a także gumowe maski. To dzięki nim przestępcy bez obaw mogli śledzić i obserwować swoje przyszłe ofiary. To nie są przedmioty należące do przypadkowych, niedoświadczonych przestępców. To arsenał grupy zorganizowanej, której członkowie od dawna byli poszukiwani listami gończymi. Złotoryja. Tam trzydziestodwuletni mężczyzna wyrwał ze ściany jednego z budynków defibrylator i rzucił nim o ziemię. Zniszczył urządzenie, które w każdej chwili mogło przyczynić się do uratowania ludzkiego życia. Po zatrzymaniu mężczyzna nie potrafił nawet wytłumaczyć swojego zachowania, ale szybko przyjął oryginalną i mało wiarygodną linię obrony. Przekonywał, że źle się poczuł i w sposób widoczny na tym nagraniu próbował z tego urządzenia skorzystać. Wezwał nawet karetkę, aby ratownicy medyczni potwierdzili jego zły stan zdrowia. Jednak tak się nie stało. Badania wykazały, że zdrowie i życie mężczyzny nie jest zagrożone. W konsekwencji trzydziestodwuletni chuligan nie dosyć, że odpowie za zniszczenie sprzętu, to dostał jeszcze mandat za bezpodstawne wezwanie karetki. A jako bonus został także antybohaterem w lokalnych, a nawet ogólnokrajowych serwisach. W każdym zestawieniu nagrań, które prezentuję na tym kanale, znajdują się także zapisy ku przestrodze. Nie inaczej jest w tym przypadku. Film opublikowany na profilu facebookowym Komunikacji Miejskiej z Płocka. Zobaczcie, jak niewiele brakowało do nieszczęścia. Kierowca tego pojazdu trafił już w ręce policji.
Na koniec zobaczcie jeszcze nagranie zbrodnicy. Chodzi o kierującego rowerem, który miał w organizmie prawie dwa promile alkoholu, a na swoją krzywą przejażdżkę zabrał również małego towarzysza. Nagranie pochodzi od mężczyzny, który zainterweniował w tej sytuacji. Gdy pijany rowerzysta zajechał na pobocze, kierowca jadącego za nim pojazdu uniemożliwił mu dalszą podróż i wezwał policjantów. Mamy więc przykład typowego ujęcia obywatelskiego.
Broniła się, odpychała mnie.
Od lat opowiadam wam o najbardziej przerażających historiach.
Wówczas zacząłem zauważyć, że żyje trawą zaczerwieniona.
Zbrodnie, zaginięcia, tajemnice.
Znacie mnie z kanału Niediegetyczne oraz podcastu
Kryminatorium.
Teraz czas na coś zupełnie nowego.
Ja ich nie zabiłem.
W mojej kilkuodcinkowej serii zabiorę was w mroczną podróż śladami polskich zabójców.
Naprawdę na ten temat nic więcej nie powiem.
Odwiedzam miejsca zbrodni, analizuję dokumenty, przedstawiam kulisy śledztw. Wszystko w nowym podcaście.
Sylwetka mordercy.
Poznałem ją czternastego listopada.
Pierwszy tego typu podcast w Polsce.
Nigdy nie widziałem.
Zapraszam, Marcin Myszka.
Broniąc się, podrapała mnie po twarzy tak, że do dziś mam ślady.
Sezon pierwszy, Grzegorz Tyklewicz.
A teraz już mogę wszystko powiedzieć ze szczegółami.